Dzień dobry moi mili, witam Was po raz kolejny na kanale w kolejnym filmie, w którym będziemy mówili o produktach marki Krux, a dzisiaj będzie to nowość, która nie do końca jest nowością, ale będzie to krux Neo Pro RGB Wireless w czarnej wersji z przełącznikami Gateron Yellow i to jest właśnie ta nowość w tym produkcie. Także zapraszam Was serdecznie. Moi mili, na początek szybkie ogłoszenia parafialne. Materiał jest materiałem sponsorowanym, ponieważ klawiatura zostaje ze mną po zakończeniu tego materiału, więc jest to dla mnie barter. I przypominam o subskrypcji tego kanału, jak i również o odwiedzeniu pozostałych moich social medii, czyli mojego Twitcha, Instagrama, TikToka i Discorda. Tam Was zapraszam serdecznie. A teraz przejdźmy już do klawiatury. Sama klawiatura, jak powiedziałem, jest to nowość, ale nie do końca nowość, ponieważ klawiaturę krux Neo Pro RGB Black i White można już dawno na naszym rynku spotkać. Nawet ja nagrałem już o tej wersji White film jakiś czas temu, który przyjął się całkiem mile. Dzięki serdecznie za taki pozytywny odbiór. Natomiast to, co jest nowością, to są żółte przełączniki od Gaterona i to jest coś, co tak naprawdę jest fajne ze strony Kruxa i oni robią to po raz kolejny. Oni znowu to zrobili, a mianowicie wydali produkt. Produkt sobie na rynku trochę był i był on w wersjach z przełącznikami Gaterona czerwonymi, niebieskimi i brązowymi, czyli już jest wszechstronnie, a po jakimś czasie wychodzi wersja z przełącznikami Yellow i akurat przełączniki Gateron Yellow to tak naprawdę najlepsze komercyjnie dostępne przełączniki w gotowych klawiaturach. No bo oczywiście możecie kupić sobie jakieś przełączniki, możecie kupić klawiaturę z hotswapem albo kupić w ogóle taką do it yourself klawiaturę, gdzie sami sobie zrobicie tą 60 i wybierzecie sobie switche, jakie chcecie. Tylko ceny takich klawiatur są znacznie, znacznie wyższe. Z racji tego, że ta klawiatura ma premierę dzisiaj, czyli 20 marca, ja nie znam do końca ceny. Poprzednie modele były w granicach 250 zł, więc nie spodziewałbym się sporej podwyżki. Myślę, że może z 279 będzie kosztowała ta klawiatura. Dajcie znać w komentarzach, jak już sprawdziliście na Ceneo, ile ona kosztuje. Zobaczymy, czy trafiłem, czy nie trafiłem. Krótko o samej klawiaturze, naprawdę krótko, ponieważ ja już ją recenzowałem i w opisie filmu znajdziecie całą moją opinię na temat klawiatury, a za chwilę skupimy się bardziej na przełącznikach. Neo Pro RGB Wireless to bezprzewodowa, mechaniczna klawiatura w układzie 60% z pełnym podświetleniem RGB. Nakładki na klawisze to Double Injection ABS 61 klawiszy. 1,5-metrowy odpinany kabel w oplocie, oprogramowanie, dostępność makier, N-key rollover oraz pełen anti-ghosting, Wymiary 291 na 101 na 39,5 mm, waga 580 gram. Znacie już tą klawiaturę, mogliście poznać moją opinię na temat tej klawiatury z poprzedniego filmu. Klawiatura jest dostępna na rynku, więc na pewno ktoś już ją z Was ma, ktoś sobie sprawdził, ktoś ma jakieś wyrobione zdania. To, czego możecie nie wiedzieć i to, co chciałbym Wam bardziej opowiedzieć, to same przełączniki firmy Gateron. Otóż Gateron przy przełącznikach żółtych stosuje presmarowanie. Te przełączniki są tak zwane pre-lubed, czyli już mamy smar nałożony na przełączniku, co poprawia jego działanie w kwestii tego, jak on pracuje, w kwestii charakterystyki pracy, w kwestii tego, jaki on jest głośny i jak się sprawuje. Powiedziałem, że Gaterony to najlepsze komercyjnie dostępne przełączniki w klawiaturach już gotowych, które możecie kupić bezpośrednio z półki. I to jest jak najbardziej moja prywatna opinia, ale zdanie na ten temat jest powielane już wielokrotnie wśród różnych twórców, wśród różnych recenzentów i tych, którzy piszą na papierze, czy tam w internecie, i tych, którzy nagrywają na YouTube'a. Więc coś jednak w tym musi być, bo prawda jest taka, że odkąd dostaliśmy wysyp przełączników na rynku, bo kiedyś były tylko tak naprawdę Cherry, które były bardzo drogie, to była kwestia patentu, nie mnie to roztrząsać, pojawiły się różne inne marki typu Kali, LC, Gaterony, OTM-u i tak dalej. Gaterony wyszły na prowadzenie w tych klawiaturach. Podobna sytuacja jak z sensorami w myszkach. PixArt jest takim sensorem, który jest topowym sensorem, jeżeli chodzi o użycie go w myszkach i coraz więcej firm go wykorzystuje, chyba że piszą swój. Zaletami takich właśnie przełączników jest to, jak one pracują. A jak one pracują? No to posłuchajcie sobie sami. Pamiętajcie też, że ten odsłuch zależny jest od tego, jakim sprzętem jest to nagrywane i jak wygląda pomieszczenie, w którym jest nagrywane. Staram się jak najbardziej oddać Wam ten dźwięk, także nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ja przy takich testach bardzo lubię w ogóle te długie klawisze typu spacja, typu shift, typu enter i muszę powiedzieć, że spacja pracuje tutaj naprawdę, naprawdę dobrze. A to też przez to, że Krux, oprócz tego, że użył przesmarowane przełączniki, to dodatkowo przesmarował te wsporniki, które są przy tych klawiszach, przy tych dłuższych, no bo taka spacja nie może być na jednym przełączniku, a nie ma sensu dawać jej dwóch czy trzech przełączników, dlatego mamy Wsporniki, które sprężynują równie, albo inaczej, równomiernie z tym, jak pracuje sam przełącznik. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, i to też było w poprzednim modelu, na poprzednich przełącznikach, coś jest nie tak z prawym shiftem. Ten prawy shift chodzi dużo ciężej i dużo głośniej. Jest tam wyczuwalna nawet sprężyna tego przełącznika, albo prędzej tych wsporników, niż na przykład lewy shift czy spacja. Spacja z kolei nie przechyla się na bokach, czyli kiedy robimy ją bardziej z lewej, albo bardziej z prawej, albo skrajnie z lewej bądź skrajnie z prawej ją klikniemy, to ona chodzi cała równomiernie. Zakładam, że jakiś minimalny odchył tam musi powstać, no bo jednak siła jest przykładana inaczej. Ale wygląda to i tak bardzo, bardzo dobrze. Co do samej siły, aktywacja przełącznika Gateron Yellow to jest około 50 gram i musimy w tej sile pokonać około 4 mm, żeby doszło do aktywacji wciśnięcia. Jest to przełącznik liniowy, ale bardzo zbliżony też do przełącznika czerwonego. Czerwony wymaga troszkę mniej siły do aktywacji samego przełącznika, więc jeżeli uważacie, że czerwone są trochę za lekkie i za często trafia Wam się przypadkowe kliknięcie, to spróbujcie zmienić następnym razem przy wyborze klawiatury na właśnie yellowy. Oczywiście, jeżeli nie lubicie kliku, no bo jeżeli lubicie klik, no to polecam jakieś nieliniowe przełączniki i wtedy będziecie mieli pełną, pełną kontrolę. Podczas grania czy podczas pisania klawiatura spisuje się prawidłowo. Nie będę mówił, że spisuje się bardzo czy super mega dobrze, bo spisuje się tak, jak powinna się spisywać. Na dzień dzisiejszy Yellowy to super przełączniki, które po prostu uwielbiam klikać. Zresztą no ten dźwięk, słyszeliście, jak to pracuje, no nie oszukujmy się, przecież to jest sama przyjemność, a dodatkowo tą przyjemność potwierdzają też osoby, które z wami mieszkają, bo <laughs> Yellowy są cichsze, no nie ukrywajmy. Pro RGB dodatkowo jest jeszcze tak, że ten klawisz nie uderza w plate'a, nie uderza w podstawę, więc nie ma tego metalicznego i dziwnego dźwięku. Materiał może bardziej skupiony mniej na produkcie niż na samej klawiaturze, ale tak jak mówiłem, o tej klawiaturze już mówiłem, więc ja już ją znam, wy już też możecie ją znać, jeżeli śledzicie mój kanał, a bardziej na przełączniku. Uważam, że wiedza na temat przełączników jest dość ważną rzeczą, ponieważ wiele ludzi kupuje, czy wiele osób kupuje po prostu klawiatury, nie patrząc na to, czy on jest czerwony, niebieski czy brązowy. Sam tak zrobiłem, kupując pierwszą swoją klawiaturę i już teraz wiem, że był to absolutny błąd, bo wystarczyło trochę poczytać albo coś obejrzeć, żeby dowiedzieć się, że istnieje masa innych opcji. 60 to coraz bardziej popularny wybór. Może dlatego, że jest to mobilna klawiatura, może dlatego, że nie potrzebujemy aż tylu klawiszy, a szczególnie na przykład do pracy biurowej. Po co ci w pracy biurowej pełna klawiatura, jeżeli na przykład numlocka, znaczy w sekcji numerycznej używasz co jakiś czas, a nie na co dzień, a F-ki są ci też niepotrzebne jakoś strasznie. To masz małą mobilną klawiaturę, którą wrzucisz do torby na laptopa i podłączysz ją wszędzie. Tym bardziej, że ona się podłącza bezprzewodowo. Możesz ją podłączyć do konsoli, możesz ją podłączyć do komputera, do telefonu, do tableta, do czego tylko ci się żywnie podoba.
Wymogiem jest to, żeby obsługiwało Bluetooth. To chyba tyle z mojej strony. Dajcie znać, jak podobał Wam się materiał. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.